Filmik z Słodycza Julki z Mateuszkiem. Dzisiaj będzie filmik historyjka na Roblox i typowe akcje w szkole. Historyjka razem z typowymi akcjami w szkole, więc nie przedłużajmy, zaczynajmy historyjkę. Pierwsza akcja, wyśmiewanie.
Ja muszę tam emocje.
Cześć!
Czekaj.
Hejka, co tam u was?
A co ty, bez nogi?
No co, przecież mogę być bez nogi.
Ja lecę, nara. Ja lecę, nara.
Wojtek, czemu nie idziesz ze mną?
Nie?
Wojtek!
Nie idę. Ja idę sobie zjeść pizzę.
A ja se wezmę piciu.
To ja idę stąd.
Gonimy Mateuszka! A jakiego Mateuszka? Wojtka. O nie, pomyliło mi się z tym Mateuszem z naszej klasy.
Ile zgłosi?
Lekcja WF-u. No oczywiście Juleczka jest najbogatsza.
Dyrektora.
No.
Dyrektor.
Typowa akcja bogactwo.
Od moich... Dyrektor! Ja mam od moich rodziców zwolnienie na WF.
Ej, dyrektor, czemu ty masz 14 lat i jeszcze jesteś dyrektorem? Pan ma 14 lat i jeszcze się nazywa Wojtek, jak kolega z naszej klasy.
Papier.
Ty jesteś Wojtkiem z naszej klasy.
Nie, poczekaj.
Dobra, ja lecę do domu, nara.
Dobra, ja idę na WF. Typowa akcja, kosz. Dobrze, dzieci, bierzcie kosz.
Daj
Kosz. Ciu, paliu, paliu.
mi.
Jej! Jej!
Dostajesz pałę. Siadaj.
A za co niby?
Uważaj. Za to, że na bez pytania do pokoju dyrektora!
<laughs> A, dobrze! Dyrektorek! Chodź, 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 chodź! Bang, bang, bang! Bang, bang, bang! A czemu dyrektor ma...
Zadzwonię.
Co? O! Wow, skrytka!
Dzwonię po twoich rodziców.
A pan niech się ogarnie, bo pan ma dopiero 14 lat. Mogę panu w piłkę dać. Mogę panu w główkę dać.
WF, WF, WF. Ej, WF! Ty, mała, mała, leć na WF.
Proszę panią, dyrektor miał 14 lat, a teraz dopiero jak pani się zmieniła, to się zmienił oszust. Pan dyrektor oszust, pan dyrektor oszust.
Bo dostajesz zaraz pałę z WF-u, jeśli będziesz się źle zachowywać.
Proszę. Ty nie. Ty pierwszy.
Dyrektor obserwuje WF nasz.
Chodź do mnie. Ty! Do mnie.
No muszę do kosza trafić.
Masz, dyrektor, obserwuj tą uczennicę, ma 5 prób, żeby wrzucić do kosza, jak nie, to ma szóstkę. Brawo. Za pierwszym razem.
Jej.
Nie. Nie dostała szóstki, bo chodzi bez tego.
No ty oszuście, wywalaj z tej szkoły.
Proszę, proszę, masz szóstkę.
Patrz!
Dziękuję bardzo.
Ja dostałem. Weź
Dyrektor, ogarnij się!
Pytań!
Proszę panią, dyrektor nie powinien uczestniczyć w tej lekcji.
<laughs> Wiem, on tylko obserwuje tą lekcję.
Ale jeszcze na mnie krzyczy!
Po pierwsze jestem dyrektorem.
Dobra, udało mi się. Ale dyrektor, jest lekcja, proszę nie przeszkadzać. Ale jedynie, Oliwia, dostajesz pałę przez to, że nie masz związanych włosów i nie masz stroju dobra.
Ale dostałam też szóstkę.
Proszę.
Ania, chodź za mną.
Dobrze, tak się skończyła lekcja WF-u.
Ania!
Dobra, koniec lekcji WF-u.
Ania, chodź za mną. Nie chcę porozmawiać.
Pan dyrektor jest trochę niemiły, jak klasycznie w każdy dzień. Teraz trzeba iść na stołówkę.
A ja jadę teraz po waszą uczennicę do jej domu, żeby jechała do tej szkoły.
Chodź, Ania, chodź ze mną, bo cię wywalę ze szkoły.
Gdzie oni są?
Ja jadę tylko po uczennicę.
Chodź za mną. Nie, bo musimy sobie porozmawiać.
Czemu? Dałam przecież szkołę.
Chodź. Chodź.
Niech ci będzie.
A pani wie, że ja nie mam rodziców?
A czy pani może wyjść stąd i się zamknąć?
A pan też?
Tak. Słucham.
Panią. Pani za to, że tak długo pracuje,
Tak.
może dostać emeryturę. Ale pod jednym warunkiem.
Pod żadnym warunkiem.
Bang, bang, bang! Typowe przeszkadzanie.
Patrz.
Ja nie chcę emerytury, do widzenia.
No dobrze, to jak nie chce, to pani jak będzie chciała, to niech przyjdzie.
Ja chcę emeryturę.
Dobra. Ja wolę pracować.
Masz dziecko wakacje? To zasłuż się na te wakacje pierw. A nie, bo ty... Aha, bo ty nie masz rodziców, to ty nie pojedziesz. I wypier!
Pan dyrektor jest chamem!
Nie, bo ty...
Jezu.
Sorki za słówko. Wkurza mnie ten dyrektor!
Dobra, już możecie jechać do domu.
Domek!
Szkoły.
Do domku, jadę się do domku! Typowy domek.
Poczekaj trzeba. Ja dzwonek włączę.
Ej.
Dobra, koniec.
Ej, Hania.
Ty policjantko.
Możesz zastopować na chwilę historyjkę?
O, bo jestem dyrektorem.
Kolejny dzień, jadę
Ale ty jesteś uczniem.
specjalonistycz. Nie umiem powiedzieć. No, powiem specjalnym rowerkiem do szkoły. Sigma. Sigma, Sigma boy. Dobra, już jestem. Siemka!
No Hania, ale to jeszcze...
Czemu ty, Wojtek, masz nazwę Mateusz i 23 lata?
Gdzie ty już robisz?
Polski siadać na Polski! Polski złaź! Polski!
1,
Dostajesz uwagę!
już, 1.
Uwaga, złaź z mojego miejsca!
Ja wiem, ile to się równa.
Ale tu jest polski, a nie matematyka!
Poczekaj. Nie, bo dla mnie matematyka. To i to jest takie samo. Równa się 2. To się równa.
Uwaga! Siadaj do ławki!
Zaraz. Proszę mnie zabić.
Sprawdzam obecność Julka do ławki, a ty, Wojtek, dostajesz uwagę!
Jeszcze raz to mówię, ja ci jebnę.
Wywalaj z tej szkoły! Wywalaj z naszej szkoły! <coughs> Chcesz się zliczyć z Karynką?
To ty!
Proszę bardzo, licz się z Karynką. Karynka jest najmocniejsza! Karyna najmocniejsza! Karyny nie pokonasz!
A tylko to powiedz dyrektorowi.
Dyrektorze, dyrektorze!
Poczekaj.
Dyrektorze, czekam u dyrektora! Wyjdę z tego gabinetu, bo i tak nikogo nie ma. I sobie poczeka Karynka na dyrektora, żeby zgłosić tego kinosa! Cześć, Mateusz! Maciek, proszę wyjść dyrektora! Musimy zgłosić jedną bardzo ważną rzecz.
No.
Mateuszu! Wojtek malował na tablicy przed lekcją i jeszcze chciał mnie uderzyć sikierą, czyli zabić.
Proszę mnie go tu przyprowadzić.
Dobrze, idę do klasy. Raz.
Wojtek. Tak.
No co to dziecko robi? Jakieś oszalałe to dziecko, nienormalne. Jeszcze sobie z taką miną siedzi jak jakiś krasnolud albo gnoj, albo kaszojad.
Proszę się tam. Proszę bądź cicho na razie.
Dobrze.
Ja. To jest twój plan z lekcji. Dostajesz jedynkę, drugą jedynkę i wyrzucamy cię ze szkoły. Czemu Lena się nie odzywasz?
Mamy słynny pokoik pana dyrektora. Piękny montaż. Fajny strój. Proszę pana, Karynka chce przeprowadzić z panem wywiad. Jak się pan czuje w tym stroju?
Ale ty... Ale że ja słyszałem...
Jak się pan czuje w stroju?
To jest pan wojny, ale że ja słyszałem, że ktoś mi nie zmienił butów.
Jakie buty?
Ja słyszałem, że ktoś mi nie zmienił butów!
Jakie buty?
Ej, daj mi tego mopa, Lena. Dobra, nie.
Mateusz, to się wszystko nagrywa. Ty śmieciu, jak możesz tak robić do pani?
Czy ja słyszałem? Ej, ja słyszałem, że nie zmienił butów!
<laughs>
A.
Pani, zrobimy part 2.
Mi się nie chce tego.
Wiem, kochani widzowie, to koniec odcinka i historyjki. Wiem, to się tak podziało.
Nie, part 2 będzie.
Nie, nie będzie bardzo dwa. Nie dodajcie mi suba, lajka, dzwoneczek, udostępnijcie i nie przegapiajcie odcinków i lajka mi dajcie. I wbijamy do 31 marca. No, 1000 subów. Papatki, dajcie mi suba.